T V Podkarpacie kropka P L.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. piętnastego listopada wraz ze starszym cechu rzemiosł różnych w naszym mieście, z panem Józefem Andrzejem Hajdukiem, po raz pierwszy wręczyłem dyplomy mistrzowskie w zawodach rzemieślniczych. Odebrało je szesnaście osób podczas uroczystości, która odbyła się w naszej sali herbowej. Mamy nadzieję, że reaktywowany przedwojenny zwyczaj wręczania dyplomów mistrzowskich w ponad pięciusetletnim sanockim cechu przy gospodarzy miasta, starszych cechu, stanie się ponownie tradycją. szesnastego listopada pożegnaliśmy honorowego obywatela naszego miasta, księdza prałata Sudoła. To niezwykle zasłużony mieszkaniec Sanoka, ksiądz, historyk, autorytet, zasłużony nie tylko w okresie piastowania funkcji proboszcza sanockiej fary, ale także wtedy, kiedy był niestrudzonym krzewicielem polskości, oddanym sprawie polskiej i pomagającym tym, którzy w trudnym okresie poprzedniego systemu cierpieli i ponosili jego konsekwencje. W tym samym dniu wspólnie z zastępcą złożyliśmy życzenie pracownikom socjalnym naszego ośrodka z okazji ich święta. siedemnastego listopada uczestniczyłem w jubileuszu dwudziestolecia firmy Herb, której właścicielem jest Bolesław Szybis, sanocki przedsiębiorca, twórca zakładu, społecznik, filantrop, działacz na rzecz kultury i zdrowia. dziewiętnastego listopada spotkałem się z kupcami z ulicy, z bazaru z ulicy Lipińskiego. Ustaliliśmy, że w najbliższą sobotę, to jest o godzinie dziesiątej, wspólnie zorganizujemy uroczyste otwarcie obiektu po jego przebudowie, połączone z mikołajkową akcją promocyjną. Zapraszam Państwa radnych, szczególnie radnych pochodzących z tamtej dzielnicy. Mamy nadzieję, że dzięki tym działaniom mieszkańcy Sanoka i okolic zaczną licznie odwiedzać odnowione stanowisko na targowisku miejskim, znajdą się chętni na dzierżawę nowych boksów. W tym samym dniu w obecności sanockich przedsiębiorców i przedstawicieli rektoratu naszej uczelni odbyliśmy kolejne spotkanie zmierzające do powołania, do powołania sanockiego klastra gospodarczego. Miałby on na celu koordynowanie w przyszłości pomocy dla firm i przedsiębiorstw w ramach środków krajowych i unijnych. Jesteśmy na etapie przygotowania działań zmierzających do powołania stowarzyszenia klastrowego. dwudziestego listopada wspólnie z zastępcą Marianem Kuraszem uczestniczyłem w spotkaniu gospodarzy Podkarpackiego Trójmiasta, które odbyło się tym razem w Jaśle. Jego celem było nakreślenie ram współpracy na nadchodzący rok. dwudziestego drugiego listopada przyjąłem delegację Izby Gospodarczej ze Szwajcarii, która w Sanoku wraz z Fundacją Karpacką koordynuje projekt Alpe Carpato. Podczas spotkania miałem okazję zaprezentować ofertę, ofertę gospodarczą miasta, ofertę inwestycyjną.
Zaś ze strony szwajcarskiej padła deklaracja pomocy w nawiązaniu współpracy ze szwajcarskim miastem odpowiednikiem Sanoka. dwudziestego trzeciego listopada wspólnie z członkami dyrektoriatu, dyrektorem Mosiru, yy, uczestniczyłem w Polskim Komitecie Olimpijskim w Warszawie, którego jestem członkiem, w pierwszej konferencji prasowej promującej naszą imprezę, czyli finał Mistrzostw Świata, która odbędzie się po raz pierwszy w Polsce w kategorii właśnie finał. W konferencji wzięli udział także przedstawiciele Federacji z Genewy, liczni dziennikarze, kilka stacji telewizyjnych, w tym telewizja publiczna, która będzie realizować całość dwudniowej imprezy, oraz Radio Patronackie, które pierwszy raz bierze udział i obsłuży całą imprezę R M F F M jako patronat medialny radiowy. Pragnę zaznaczyć, Wysoka Rado, że wydatkowane przez miasto środki zabezpieczone w projekcie budżetu są na poziomie lat ubiegłych, czyli około pięćdziesiąt tysięcy. Szukamy pieniędzy pozabudżetowych na wspomożenie naszej organizacyjnej części, czyli yy, przyjęcie gości, miast partnerskich i wszystkich, a zapowiada się to bardzo mocno. Jest to informacja dla wszystkich tych, którzy zadają formalne i nieformalne pytania, ile nas ta impreza kosztuje. Szanowni Państwo, dla porównania w dwa tysiące szóstym roku Rzeszów organizował Mistrzostwa Świata w łucznictwie i na to wydatkował trzysta tysięcy złotych. A Jasło na same dni wina, dwudniową imprezę, no jakże odmienną, prawda, wydatkowało ponad dwieście tysięcy złotych. Podobnie jak Krosno na swoją imprezę jednodniową, a dwudniową w sensie promocji szkła, około dwieście trzydzieści tysięcy złotych. Więc nasze pięćdziesiąt tysięcy plus to, co pozyskam pozabudżetowo od sponsorów typu McDonald's, typu, yy, no nie będę wymieniał firm, bo nie jestem do tego upoważniony, to wszystko nam wspomoże tą imprezę zorganizować dobrze. I to nie jest żadną tajemnicą, Państwo z roku na rok głosowaliście to, co w ramach yy, projektu budżetu i samego budżetu w ramach promocji naszego miasta, wydziałów promocji, jest na ten cel stricte wydatkowane. Więc yy, nie podkręcajmy bezsensownie yy, po prostu tego, że ta impreza jest Bóg wie jakich kosztów. Robimy to naprawdę za małe pieniądze. Robimy to osiągając pożytek medialny taki, który przynosi konkretne efekty. Największa impreza sportowa Polski dwa tysiące trzynastego roku. Szanowni Państwo, uważam, że środki przeznaczone na naszą imprezę jako jedyną w Polsce z taką oglądalnością i z taką promocją miasta i Podkarpacia są wręcz symboliczne, a pożytek promocyjny jest ogromny.
Potwierdzają to statystyki oglądalności, a miniony sezon turystyczny dzięki między innymi takim zabiegom okazał się promocyjnie doskonały. Chcemy na następną sesję, panie przewodniczący. Wydział Promocji przygotowuje materiał, który się ukazał i pokazuje nasze miejsce na Podkarpaciu. Będziecie Państwo, nie powiem mile zaskoczeni, ale będziecie Państwo pewnie zadowoleni z tego, w czym współuczestniczycie jako decydenci budżetu. Wstępne dane szacunkowe pozwalają przyjąć liczbę ponad czterystu osiemdziesięciu tysięcy ludzi przez nasze miasto. Tylko samo miasto. Nie mówię o transgranicznym czy transprzejezdnym kierunku do samych Bieszczad. Jeszcze raz apeluję do chętnych Państwa radnych o włączenie się w organizację tej największej imprezy sportowej w historii naszego miasta, w historii Podkarpacia. Pan marszałek województwa, pan Karapyta, jest współorganizatorem imprezy. Urząd Marszałkowski zabezpieczył kwotę w budżecie województwa podkarpackiego na ten cel. Podobnie Polski Związek Motorowy, podobnie P G N I K, podobnie P K O L. To są wszystko te instytucje, które upatrują w tego typu działaniach promocyjnych Polski, imprezach sportowych, kiedy tu przyjeżdżają ludzie i kiedy przekaz medialny realizowany przez jedną stację i szesnaście partnerskich, czyli siedemnaście, panie radny, uśmieszek na pańskiej twarzy, znaczy, że pan ignoruje tego typu przedsięwzięcia.
Nie, to zupełnie w innym, w innym temacie.
To super. Powołany został dyrektoriat imprezy. Powołany został dyrektoriat imprezy. Yy, w skład dyrektoriatu wchodzi wiele osób fizycznych i prawnych. Yy, proszę Państwa, pierwszy raz w historii powołujemy tak zwany wolontariat, czyli będą odpowiednio studenci, może i młodsi troszeczkę, a nawet, yy, <clears throat> a nawet yy, dorośli ludzie, seniorzy zrzeszeni w Uniwersytecie Trzeciego Wieku, którzy będą y, pracować na tych mistrzostwach. Y, Jest z nami pan komendant, będziemy w styczniu mieli dwie odprawy bezpieczeństwa. Ranga tej imprezy narzuca zdecydowanie inne uwarunkowania prawne co do bezpieczeństwa na imprezie, więc kiedy dostaniemy te wytyczne, będziemy na bieżąco Państwa informować. Chcemy imprezę zorganizować tak jak do tej pory przy eliminacjach czy przy Mistrzostwach Europy profesjonalnie. Oczekujemy Państwa y, współpracy. Dziękuję.
T V Podkarpacie kropka P L.